Witajcie w kolejnym odcinku z gry Farming and Friends. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, co trzeba mieć, żeby zrobić ciasto i spróbujemy zrobić to u mnie na farmie. Chyba Cake Factory nigdy nie miałem, więc dzisiaj to będzie wspaniały dzień, żeby to przetestować. A więc zaczynamy i standardowo to ja sobie chyba skoczę tutaj, chociaż nie, może nie standardowo, może wyjątkowo niestandardowo, skoczę najpierw nakarmię trochę krowy, bo widzę, że tutaj jedzonko się kończy. Tutaj trochę, tutaj i tutaj, a tam mam od moich niestety owiec, owieczek, mam wolne pole i wolne jedzenie, więc podskoczę tutaj, wezmę co się da i podwiozę sobie do krów. Dosyć dużo tutaj zmieściłem na wóz, więc szybko mi to pójdzie. Chyba że gdzieś się rozwalę. Chwila, nie mam w ręce? A, tak mi się wydaje, tam zostały w środku chyba. Tak, tutaj. O, widzicie, to muszę wziąć. Właśnie się zastanawiałem, czemu nie mam nic w ręce, ale spoko, spoko, nieważne, lecę szybko nakarmić krowy. I zaraz przechodzimy do tej factory, będziemy budować factory, zobaczymy, co tam jest potrzebne. Znaczy się, już teraz mi się wydaje, że potrzebne mi są jajka, więc to będę musiał ogarnąć na początku, jakieś kury kupić będę musiał. Ile w sumie? No chyba kupię... Hmm. Kury już miałem, więc kupię chyba osiem kur, jeden kurnik postawię. I tą zagrodę, którą tam mam, będę musiał sprzedać i zrobić mniejszą, tak żeby na osiem kur wystarczyło i na jeden kurnik, i żeby mi tam one jajka znosiły, bo to na pewno jest do Cake Factory potrzebne. Chociaż może najpierw, zanim taki będę pewny, najpierw postawię ten Cake Factory w którymś miejscu, jeszcze nie wiem gdzie dokładnie, ale jak to usunę, to może gdzieś tam. Postawię ten Cake Factory i zobaczymy, zobaczymy, co tam jest potrzebne. Bo ja tak mówię pewnie, że na pewno jajka, a zaraz się okaże, że nie jajka, że jednak nie jajka, jednak co innego. Więc, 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 więc. Zajmijmy się usuwaniem. Sell. To sprzedamy jak najbardziej. O, a, coś tam dostałem. Dobra, to też sprzedajemy. Nożyce nie są mi potrzebne. Jak będą potrzebne, to kupię następne. Ale nie wiem, czy będę owce kupował. Zobaczymy. Zobaczymy, nic nie obiecuję. Dobra, to wrzucę na tą przyczepę. Niech sobie tutaj to leży. Na razie mi to nie będzie przeszkadzało. I Cake Factory może faktycznie zrobię tutaj bliżej drogi. Mm, tą przyczepę. Zobaczymy, jaki Cake Factory jest duży. Tutaj mamy Cake Factory. O, jest dosyć... A nie, zmieścimy chyba, co? E, jakbym to obrócił gdzieś tak. Jak to wychodzi?
No, powinno się zmieścić, nie? To ja to blokuję? Mm, tu są drzwi? Nie, tutaj jest tył, tak? Drzwi są z tamtej strony. Okej, dobra, coś, coś tu blokuje, ale nie wiem co. No dobra, tutaj mogę zbudować, jak przesunę bardziej w tą stronę już nie mogę. Coś tu może blokuje, może ten wyjazd z tej stodoły. Nie wiem, coś tutaj blokuje, więc tutaj zrobię chyba farmę kur, a tutaj zrobimy Cake Factory. I zobaczmy, co tutaj jest potrzebne. Czyli tak, aha, zboże, jajka i mleko. Mleko mamy. O, i tutaj mleko będę mógł szybko podjechać mlekiem. Mm, X, no X musimy postawić, więc zróbmy tutaj małą zagrodę. Mm, zróbmy drewnianą. Nie, to, to, to nie jest zagroda, nie? To jest chyba brama to była. Tak, dokładnie, więc to miałem wziąć. Okej, okej. Tutaj i tutaj, żeby było miejsce. No chyba tak wystarczy. Dobra, tutaj będzie... I tutaj zrobimy, aha, tutaj miałem bramę wziąć, dokładnie tak, i zrobimy ją tutaj, tylko żeby wrzucić tutaj kurczaki i będzie, będzie super. Aha, <laughs> aha, teraz dalej, dalej stawiamy, um, fields, nie, animals. Stawiamy chicken feeder, chicken feeder. Um, dajmy może to tutaj, żeby one sobie tu bliżej przychodziły. Raz, dwa, trzy i cztery. Nie będzie trzeba tak często tutaj wchodzić. Um, teraz musimy postawić kur, kurnik, kurczak. <laughs> Kurnik postawimy tutaj. Będę miał, jeżeli auto będę miał, o chwila, postawię dwa. Z tej strony i z tej strony. Także nie trzeba będzie też aż tak dużo razy tutaj przychodzić, więc mamy dwa kurniki, tutaj kury wrzucę osiem kur, myślę wystarczy. Chwila, dam radę? A, siedem kur chyba tylko dam radę kupić. No dobrze, no dobrze, no to będzie siedem kur. Dzisiaj na pewno damy radę zrobić, zrobić przynajmniej jedno ciasto. <laughs> Na bank damy radę. Więc teraz w sumie co ja potrzebuję? Aha, teraz potrzebuję zboże i kurczaki. Dobra, to biorę, co ja biorę? Biorę duże auto. Mm, tą przyczepkę na razie tutaj odstawię. Biorę duże auto i jadę po kurczaki. Tak jest, wezmę tą przyczepę, chociaż tutaj się chyba zmieści siedem kurczaków, nie? Więc wezmę małą przyczepę, może będzie szybciej. O właśnie, mamy zaczepioną, przejadę między drzewami i jadę po kurczaki.
O kurczaki. I kupujemy kurczaki. Zobaczmy. Tak, dziesięć kurczaków jest. Chwila. To kurczaków mogę więcej? Nie, właśnie. To jest minus trzy, więc muszę trzy mniej wziąć, czyli siedem faktycznie. Ok, teraz mam kurczaki kupione, jedzenie tam mam, więc możemy jechać na farmę, wrzucić kurczaczki. Jak tu wygląda? Cenowo, ciasto, ok, jajka, ciasto, ok, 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 czekolada słabiutko, słabiutko, ale czekoladą się dzisiaj nie zajmujemy zbytnio, tylko ciastem. Chcę zobaczyć, jak to wychodzi. Jak to w ogóle ciasto wygląda? Ktoś z was wie? Ja jeszcze nie widziałem, więc dzisiaj ja się dowiem, a jeżeli wy nie widzieliście, to też się dowiecie dzisiaj. Aha, to tutaj jest. To tutaj jest. I najlepiej sobie... Oj, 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 nie tak, nie tak. <laughs> Jak pijany dzisiaj jeszcze. Dobra, nie no, dobra. <laughs> Wjadę przodem po prostu. Wjadę przodem. I zanim one wysiądą, czyli tu, one sobie wysiadają, a ja sobie wycofam. Pięknie. Pięknie. I one już wiedzą, co mają robić. Niech idą sobie zjeść. Zamykamy, nie wychodzimy. Dobrze, super. Pięknie to wyszło. Kurczaki mi tu jajka będą składały, a my się zajmiemy zbożem. Zbożem się zajmiemy. Zboże bardzo szybko rośnie, więc pójdzie szybko. Mm, tylko kupmy może to zboże. Zboże bardzo ładna cena. Jest też bardzo tanie. W sumie nie zobaczyłem, ile jest, ile potrzeba czego. O właśnie, ile czego potrzeba do tego, żeby to wszystko ogarnąć, więc skoczymy. Więc skoczymy to sprawdzić. A i teraz się tak zastanawiam, czy ja przypadkiem w siewniku nie mam, nie wiem, ziemniaków, czy sałaty, czy cokolwiek. Mm, dobra, tutaj to dam na razie na przyczepę, wejdę do środka i sprawdzę, ile czego potrzeba, ale pew... Uuu, tutaj ilości są ogromne. Ogromne ilości. Zobaczmy, gdzie to jest rozpisane. Tutaj. sto wheat, jeden milk, jeden egg. Oj, oj, oj. To tutaj trzeba naprawdę dużo wheat zrobić. Tego zboża. Jak to tutaj wygląda w ogóle? E, tutaj, potem tutaj. Gdzie to trzeba teraz przeskakiwać? Dobra, przekonamy się niebawem. Jak zrobię trochę zboża. Stówka. Ja mam dwieście. <laughs> No to zrobimy dwa ciasta chyba. Chwilę, to ja nie potrzebuję przypadkiem jeszcze... Gdzie to jest? Piekarni?
Barncraft, gdzie jest piekarnia? Była gdzieś piekarnia, nie? O, tutaj. Oj, oj, dobra, zmieszczę to w ogóle gdzieś? Tam za tym. Z tej strony. Może się uda. O, dobra, gdzieś tutaj to zmieszczę. To na razie zostawiam, na razie zajmę się zbożem. Dobra, i zoba- idę zobaczyć mój sprzęt, jak to wygląda. Co mam w siewniku? Czy w ogóle coś tam mam, czy jednak jest pusty? Okej, na szczęście jest pusty, więc mogę sobie tutaj wrzucić moje zboże i biorę się za oranie pola, bo to... Aj, aj, aj. Biorę się za oranie pola, bo to chwilę mi zajmie. W ostatnim odcinku tak się wszystkim śpieszyłem, że tutaj nic nie zrobione i muszę się wszystkim zająć od zera. Tutaj no w sumie coś jest zrobione. Tutaj kawałek pola mam zaorany, ale to dosłownie no nic. Dosłownie nic tak naprawdę. Więc całą resztę muszę teraz ogarnąć. Więc najpierw zajmiemy się zaoraniem pola, ale jako że potrzebuję dwieście, nie wiem ile to będzie dwieście, to zajmę się tą częścią tutaj. Jak tą część zaoram i zrekultywuję, to tylko tutaj posadzę. Może akurat wystarczy. Chyba najłatwiej z tymi traktorami to zaorać pole, potem jest coraz trudniej, bo tym na przykład <laughs> ciężko wycofać, a zakręcić w niektórych momentach jest też trudno. Tym bardziej jak mam sprzęt postawiony wszędzie, to ciężko mi potem wykręcić między tym wszystkim. Dobrze, że tutaj mam kawałek miejsca i mogę ominąć ten traktor, bo tak to jak nie mogę omijać tego w jakikolwiek sposób, to już mam problem potem z ogarnięciem tego. Zmiana traktoru na szybko i siejemy zboże. Sieję je. O właśnie, a siewnikiem też chyba jest ciężko. Teraz zobaczymy, ile tutaj w ogóle ma miejsca na to. Czy tutaj jest dwieście, czy jest mniej, czy jest więcej. Tak przejadę. O, <laughs> zobaczcie, jak to szybko rośnie przy tym deszczu. <laughs> Spoko. A tym bardziej, że te część, te maszyny, które teraz mam, one też przyspieszają e, wzrost. Więc to jeszcze szybciej rośnie niż powinno. Znaczy niż normalnie, o, niż na początku, o. Niż na początku. O, to tutaj chyba czterysta zmieszczę, co? Zobaczcie, to było dwieście. No to może skoczę jeszcze po dwieście. Będę miał czterysta. Patrzcie, już można zbierać. <laughs> Masakra. To jest chwila, moment.
Chwila, moment i można zbierać. No to kupię jeszcze te dwieście. Zobaczcie, to już wszystko. No w zasadzie ja tutaj jechałem, to już wszystko było do zebrania. Dobra, zmieścimy tutaj czterysta. Zobaczmy. Pięknie. Jeszcze tutaj dwójeczka została na środku chyba. Około dwu... A, tutaj jeszcze coś. Czyli piąt... sześć. Może sześć? Będzie sześć? Tak jest, sześć. No to mamy pięćset tutaj na tym polu. No tam nie mam z tego zrobionego, więc na razie zostawiam. No mam pięćset, dobra. Mleko i jajka to będzie chwila, czyli pięć tortów już będę miał teraz zrobionych. Tak to wygląda. Gdzie jest? E, tutaj. No dużo biegania mam do moich maszyn, tak to jakoś rozstawiłem daleko. Już jestem w środku, już zbieram, ale, ale nie omijamy. Nie omijamy, zbieram wszystko jak najszybciej. To będzie pięćset, a to mi się zmieści całe do, do kombajnu, tylko szkoda, że teraz z kombajnu nie będę mógł bezpośrednio wysypać tego do piekarni, znaczy do piekarni, do ciastkarni, bo piekarnia to będzie później. Dobra, trzysta? Czemu trzysta? A dobrze, trzysta. Co ja, co ja z tym pięćset wymyśliłem wcześniej? A czy tu mam puste? Mam puste, nie mam puste. Jedziemy sprawdzić. Lepiej tam to wsypać, tym autem sobie tu podjadę i to zgarnę. Tak jest, cztery sztuki zostały. Usuniemy to. Usuniemy, w ten sposób się usuwa. Jeżeli chcecie coś usunąć, to was zapyta i będziecie musieli kliknąć sobie te same kolory, raczej te same miejsca i wtedy wam to się usunie. Całkiem dobre zabezpieczenie przed tym, że ktoś usunie przez przypadek. Dobra, wysypujemy to. Mamy trzysta, trzysta sztuk. Znaczy ogólnie spoko, że to tak szybko rośnie, ale kto da radę to ogarnąć tak szybko? To przecież <laughs> ledwo się zasieje, to już rośnie. Masakra. Dobra, teraz wydoję trzy krowy, raczej jedną krowę. Dobra, idź krówko, wydoję cię. Jedną krowę, chcę tylko jedną tutaj wrzucić. Zobaczymy sobie, jak to wygląda, jak te ciasta w ogóle wyglądają. A w międzyczasie, zanim krowa tam dojdzie, to ja może jajka zgarnę. Są już jajka, tutaj jest dwanaście, więc są jedne jajeczka. Tutaj jest szesnaście, dobra, mamy dwie paczki jajek. Czy ja będę w stanie to jakoś wrzucić teraz tam? Jak to się wrzuca? Czy ja muszę autem tu podjechać? I... Chyba autem, co? Tylko autem... Autem, jakim autem? A, chwila, to wrzucę na razie tutaj. Dam radę to wrzucić? Nie dam. Czyli może to auto musi być. Zobaczmy. Raczej ta przyczepa, co ja mówię, auto. Przyczepa. Chodzi mi o przyczepę. E, tutaj jedzonko musimy wywalić z tej przyczepy, ale to jest przyczepa, która sama się rozładowywuje, więc może to ta przyczepa będzie dobra.
Ach, jeszcze polecę do tej krowy, zanim ona się tam zepsuje, znaczy mleko się zepsuje. O właśnie, mamy mleko, to od razu mleko wrzucę. I zobaczmy, czy to o te mleko chodzi, czy może inne mleko tutaj jest potrzebne. Nie, to super, dobra, mleko mamy załatwione, ale chwilę, bo teraz mamy tutaj chyba sześć mleka, co? Dobrze myślę? Mm, tak jest, sześć. No dobra, dobra, niech będzie sześć. E, zobaczmy z tymi jajkami. Te jajka wrzucę tutaj. I zobaczmy, czy, czy mi to złapie teraz. Ten podjazd. Zobaczmy. Nie, nie złapało. Hmm. To jaka by to musiała być przyczepa? Ok, tutaj nie potrzebujemy żadnego wozu. Tutaj bierzemy jajka i wrzucamy je tutaj. Tutaj musimy każde przywieźć, raczej przynieść i wrzucić tutaj do tej maszyny. I wtedy nam to zalicza. Troszkę, troszkę kulawo, no ale dobra, dobra. Ja próbowałem wszystkie auta, teraz mamy wszystko, więc zerknijmy sobie. Jak już tutaj mam to auto, to sobie je tutaj podstawię z tej strony i ciasto nam prawdopodobnie spadnie na to auto. I zobaczmy, jak to wygląda. Zacznijmy tutaj. Co to jest? Ziarno, ok, zboże znaczy się, zboże. Teraz co? A tutaj obojętnie chyba, tak? Obojętnie co po kolei klikam. Miejmy nadzieję. Teraz tutaj. I jeszcze tutaj do góry pewnie. Tak jest. O dobra, i teraz się miesza. I powinno coś wypaść. Więcej chyba dźwigni nie ma, więc lecimy zobaczyć. A nie, nie w tą stronę. Nie w tą stronę, z drugiej strony. Co nam tu wypadło? Okej. Okej, czyli tutaj nam wyszedł taki, nie wiem, proszek w pudełku jeszcze. Zobaczcie, <laughs> że jeszcze zrobiliśmy pudełko. Przy okazji. Dobra, no to mamy dwa pudełka. No to w tym momencie, w sumie mogłem iść jeszcze po jedne jajka, ale nieważne. Budujemy teraz oven, czyli piecyk i obrócimy go nie w tą stronę, nie w tą stronę. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, Artur jest the best, mnie odwiedził, także siemka Artur. Pewnie go widzieliście przed chwilą, też tam przechodził. Że... Dobra, zobaczmy, jak to tutaj z kolei wygląda. Co tutaj jest potrzebne? Czy ja tutaj coś potrzebuję? G. Nie, po jednym pewnie. G, G. Tak jest. I G. Zobaczmy, ile, jak długo to się będzie robiło. Interact. Mm, chwila, ja tutaj mogę już to wyciągać, czy...
Czy jak to wygląda? Tutaj się kopci, czyli te dwa pracują. Może trzeba czekać, aż one przestaną pracować. Chyba tak, bo zobaczcie, tutaj są takie zegary, one są czerwone, czyli to by znaczyło, że to pracuje, co? Interact with oven. Nie wiem, czy, czy powinienem. Czy jest możliwość spalenia tego w ogóle? No dobra, mamy dwa, więc w jednym kliknę. A, nie mogę. Co? The cake is not ready. To jeszcze trzeba trzydzieści pięć minut czekać, aż on się upiecze? Masakra. <laughs> Masakra. No dobra, poczekam na to czterdzieści, trzydzieści pięć minut, ale to jest masakra teraz. Oj, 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 oj. Ja myślałem, że to będzie fajne, że tutaj no, zarobimy na tym. Znaczy niedużo, bo to nie jest jednak mleko kakaowe, ale że teraz trzeba czekać na to pół godziny ponad, to w ogóle nie jest opłacalne. To w ogóle nie jest opłacalne. Dobra, czekamy, aż się upieką. No i chyba wyczekałem, już mamy tutaj dwa, tak jakby te zegary przestały liczyć, już mają normalny kolor, tak jak tutaj wyżej. Ciasta są takie jakby gotowe, już nawet z kremem, więc otwieram. Dobra, dobra i to są te wspaniałe ciasta. Nawet z kremem już z pieca wychodzą, to jest ciekawe, <laughs> ciekawe, ale spoko. Dobra, mamy piec. Gdzie mam auto? Nie mam żadnego auta. E, dobrze, na razie to rzucę na ziemię to ciasto. Tu się nic nie stanie raczej. Jeszcze raz G. Teraz mogę dwa nieść? Nie mogę. Chwila, mogę? Mogę dwa nieść. Spoko, przynajmniej tyle. Dobra, no to mamy dwa ciasta. Jedziemy je sprzedać. No bo czemu nie? Tylko gdzie mam wozy wszystkie? Tutaj coś stoi. Dobra, biorę ten wóz. I wóz albo przewóz. Jadę to sprzedać. Zobaczymy, ile na tym zarobimy. No ale to jest masakra, powiem wam szczerze. Jeżeli chodzi o, o te ciasta. Przecież no pół godziny mnie teraz w grze nie było, to żeby za każdym razem czekać pół godziny, to by trzeba było postawić tych pieców naprawdę mnóstwo, żeby to się opłacało. To jest masakra. Dobra, przynajmniej cena jest zielona. Zobaczymy, ile za dwa ciasta zarobimy. Dobra, uwaga, rzucam. To tutaj się chyba sprzedaje, nie? Po dziewięć tysięcy za jedno ciasto. No, no ładnie, no, spoko, ale, ale hmm, tak długo czekać na to, to jest no najmniej opłacalne w tej grze. Tak mi się przynajmniej wydaje. No chyba, żebym to budował dużo wcześniej, może wtedy by to jakoś inaczej na mnie wpływało, jakoś bym inaczej o tym myślał, ale w tym momencie to no moim zdaniem najmniej opłacalne przedsięwzięcie w tej grze, więc osobiście nie polecam tego stawiać.
To jest masakra. Pół godziny. Pół godziny i tutaj mamy cztery piece w jednym, więc cztery możemy zrobić na pół godziny, tylko malutko, więc naprawdę by trzeba było tych pieców nastawiać, tutaj całą farmę pieców, żeby to się opłacało robić. No i poza tym jeszcze musicie postawić duży, duże pole ze zbożem, więc no nie wiem, jak to ogarnąć, bo to zboże trzeba dużo nazbierać, no jednak pięć tysięcy zboża to jest masakra, zasadzić i zbierać. Nie, to jest najmniej opłacalne, nie polecam budować tego wszystkiego, tylko zmarnujecie kasę. Nie budujcie tego nigdy, chyba że się coś zmieni, tutaj będzie bardziej opłacalne. Mogłoby się to w jakimś update'cie zmienić, na przykład tego mniej i tutaj czas, nie wiem, zmniejszony do powiedzmy pięciu minut. No pięć minut bym zrozumiał, ale w tym bardziej w grze. Jedyna opcja jest taka, że to było pół godziny w grze, tak jak teraz tutaj dużo szybciej czas leci w grze, więc może to tak wyglądało. Gdzie jest moje ciasto? O, jest. Um, chyba że to jest takie pół godziny w grze i to tak naprawdę zajmie pięć minut. No nie wiem, tym razem poczekam i sprawdzę to dla was. No dobra, sprawdziłem. Minęło pięć minut i tutaj, jak możecie zauważyć, też tylko pięć minut zeszło z czasu, więc to jest trzydzieści pięć minut tutaj trzeba czekać na jedno ciasto. Jedna tylko sprawa, którą tutaj was troszkę zmyliłem, że można cztery robić, tutaj można osiem, bo są podwójne piece, więc można osiem jednorazowo robić, ale to i tak słaba pociecha, biorąc pod uwagę, że trzeba czekać trzydzieści pięć minut, więc najgorszy sposób zarabiania w tej grze to właśnie ciasta. Nie róbcie ciast, nie róbcie ciast, najgorszy sposób możliwy. Także nie wiem, chyba nawet jakbyście zboże cały czas robili, to chyba by było lepiej niż te ciasta. Dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. No zbudowaliśmy to, sprawdziliśmy to. No okazało się to tutaj akurat nie wypałem, dlatego się tego pozbędziemy, ale mamy to sprawdzone, więc jeżeli chcieliście to zbudować, to już wiecie, że się nie opłaca. Także jeszcze raz mówię, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli już subskrybujesz mój kanał, nie zapomnij zostawić łapki w górę pod filmikiem, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to już teraz, zostaw też łapkę pod filmikiem i widzimy się w kolejnym odcinku. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, hej!